To jeszcze raz. Eryczek ma siedem i pół miesiąca i sobie stoję. O, sam sobie stałem przez chwilę. Tata mnie podtrzymuje, żebym się nie gibnął. I za same rączki mi tata trzyma i stoję sobie.
Eryk, gdzie jest mama?
Eryk? Eryk?
Rozpraszasz go teraz.
Eryk, ojejku!
Opa!
Ojeja!
Opa! Opa, opa!
No i tata mi trzyma za same rączki tylko. Stoi, dzidziuś, tak? Stoję, mam siedem i pół miesiączka i się stoję. O, jak się pręża.
No. Pięknie, kochanie.
Brawo!
Pięknie, bardzo ładnie, do mamuśki.
Brawo!
Do mamuśki chodź.
No chodź. Chodź, Doncicia, chodź.
Chodź do mamy. Chodź do mamy. Kroczek jeden. No.
Na razie on się buja. Ojoj, zmęczyło mi się nóżki. Zmęczyły mi się nóżki.
Już wystarczy dzisiaj.
Eryk. Śliczny chłopczyk.
Brawo, brawo. Brawo, do myszki, brawo. Daj piątkę. Piątka, Eryk. Daj piątkę. Eryk. Daj piątka, piątka, piątka. Piątka, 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 piątka. Piątka, brawo, piątka, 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 piątka. Piątka, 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 piątka. Teraz druga piątka. Daj drugą piątkę. Piątka. <laughs> Już się denerwuję, no. Piąteczka. Piątka, piątka, no. Eryk.
Buta, nie pozwolę buta jeść.
Nie, bucika nie.